Hello, hello. Siema, siema.
Cześć, cześć.
Siema, siema.
Przez te walkie-talkie też mnie słychać?
Tak.
Tak,
Tak, dobra, słyszę. Słyszę u kogoś przegłos, więc git.
Aha, to może, może być, że umie, ale ten...
<laughs> Dobra, będę wiedział już.
Wziąłem M V, jak coś. Dobra, to chyba idziemy, co?
Ogólnie dwie kamerki jakby co.
We, weź ktoś tego jeszcze Spirit Boxa. To radio.
Ja już nie... Co? Co wziąć?
A mów na C, nie mów na B, mów na, znaczy mów na V, bo lepiej słychać, jak jesteśmy bliżej.
Aha, no dobra. To weźcie tego, te radyjko, te Spirit Boxa.
No i nic nie było słychać, bo cię przerwało. Co mam wziąć?
To, to, tu, to, ja to wyjebałem teraz przed chwileczką.
Te radyjko.
A po co to podność?
To możesz gadać z, z tym duchem.
No bo to ty będziesz gadał z duchem.
Przerywa cię. Ty masz na przycisk, czy masz na wykrywanie?
Ja, ja... Nie przerywa go, chyba normalnie gada.
Nie, mi to było przerwane. Dobra, idę. Jolo. A, kluczyk wziąłeś, to tam gdzieś będzie pewnie.
Jol.
Mam klucz, mam klucz.
W stole był.
Ma już.
Dobra. O i, te, i teraz bardzo się słabo było sobie być dalej.
No bo tak, bo...
Na pod B już wtedy lepiej.
No bo się odsunął od nas.
Aha, czyli na pewno.
No, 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 no.
Trzeba zapalić światła. Ale pewnie one są już odpalone, tak. Nie musimy ich wchodzić do piwnicy.
Jak, jak blisko możemy pod C w razie W. Jolo, od razu do piwnicy.
O.
Tu jest panowie garaż jakby co? Garaż panowie?
My to wszystko wiemy.
Trzeba będzie pod B mówić, bo was nie słyszę, jak jestem w piwnicy.
Pod B, tak? Mówić? Lepiej mówić?
Aha, no dobra. Tak. Jak jesteśmy blisko siebie, to lepiej V.
Kurde. Znaczy ja V mam ustawione jakby, wiesz...
No bo...
Yy...
Ja też, jak test. Ja test, ale no lepiej tak, bo kurczę, jak jestem na dole, to już was nie słyszę, jak gadacie.
Ale, ale, bo, bo ja...
Jak jesteśmy blisko, to owszem, ale...
Bo, bo ja na przykład... Bo, bo jak na przykład jak mam ten V, znaczy ja nie mam V w ogóle, bo sobie ustawiłem bez V-ki, nie? Że samo gada. Ale jak wciskam teraz B, to mnie nie słyszycie ogólnie, tak? Głośnie, tylko po prostu...
Nie słyszymy cię przez radio, wiesz?
Tylko przez radio, tak teraz? Przez radio?
Tak, tak.
A, te, a teraz głośniej?
Teraz jest głośniej, bo jesteś blisko nas.
Teraz blisko.
Dobra, kumam, dobra, skumam, skumałem grę już, dobra. Dobra,
W razie W informujcie mniej więcej, gdzie to, gdzie coś może być.
znaczy po, pojawi się na pewno w tym, w kuchni się pojawi, na sto procent.
No dobra, ale teraz prąd wywalił, więc trzeba iść do piwnicy. Trzeba iść do piwnicy.
Mam M V dwa.
Dobra, odpalam.
M V dwa mam, panowie.
Paliłem.
To było przed chwilą.
Możecie włączyć sobie prąd. Się zlękłem ciebie, ty!
A powiedz, Kamil, ty jesteś?
Kamilus?
Kamilu, gdzie jesteś?
Tutaj, w, w, w stronę pokoju, wiesz?
Podejdź do mnie. Powiedz mi, ten spirit box, co mam, nie, w ręku, to, yy, to kiedy...
No.
Co to ma za znaczenie te cyferki osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem, sto?
On, szu- on szuka częstotliwości teraz tylko.
A wziął ktoś w ogóle aparat? Wziął ktoś w ogóle aparat?
Ja mam. Ja mam aparat. Mam, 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 mam aparat.
Nie no, na M M, M to na pewno nie jest, nie? Nie mogę się znaleźć. Miałem tylko raz poziom drugi.
No, no jak graliśmy chwilę, znaczy ten wcześniej, no to tutaj się nam łapka pokazała, ale to...
Zdjęcie. Zdjęcie, panowie, panowie, zdjęcie. Kręgosłup znalazłem.
Co to leży?
Kręgosłup, trzeba zrobić zdjęcie.
Zrobiłeś...
Walę zdjęcie tego. Tu kość leży.
Zrobiłeś czy nie? Okej, robię. Dobra, mamy.
Nie, tutaj kości tutaj chyba nie było, albo nie patrzyliśmy na podłogę.
No właśnie nie wiem.
O, kurwa, się zlinkłem. O.
Prąd wywalił.
Telewizor.
A, pod, pod V, wiecie?
Idę do piwnicy znowu.
Pod, panowie, pod V możemy gadać z tym duchem, możemy go wzywać jak coś.
Halo, halo, duchu.
Give me a sign. No i dał.
Okej, to, to tak było. Margaret!
Wiecie jak, wiecie jak ma na imię?
Ta...
To tak mówisz?
No tak mi...
Tak. Margaret!
Oj! Słyszę, słyszę głos jej.
Mówiła coś?
No.
Margaret!
A nie, to Niko gada.
To tak piszczy.
<laughs> To Niko gada. <laughs> Ja z panikę już mam.
A to ty tak piszczysz.
Mam, M, mam M F K V dwa.
A co...
Margaret.
A co to oznacza? Tu...
A nie tu. Margaret.
Znaczy, że jest gdzieś taki słaby sygnał, ale jakby gdzieś tu była.
To będzie tutaj ten, tu będzie...
No bo ona tu się powinna gdzieś pojawić.
Tu się, tu się pojawi, tu się pojawi, w tym miejscu, gdzie ja jestem. W tym miejscu się pojawi się.
Margaret.
Margaret, you are fucking bitch.
Hello, hello.
Margaret. Y, jak ona miała?
Hello, moto.
Margaret. Margaret.
Margaret.
Dobra, nieważne.
You suck.
Hello, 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 hello.
You suck, Margaret.
Margaret. Hello, hello.
Kto szafki otwierał?
Odpal telewizor.
Hello, hello.
Oh, bitch. Ciekawy program.
Give me a sight.
Wyłącz to.
Give me a sight.
Motherfucker.
Może, może z jakimś akcentem to trzeba Margaret.
O, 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 rusz, ruszył się ten.
Margaret.
Yy, to się, czekaj. Talerz się ruszył ogólnie przed chwileczką.
O, Margaret.
O, Margaret.
Margaret, Margaret.
Margaret.
<laughs> Jaki debile, ty.
Mamy M V trójkę.
Taki
Margaret,
Margaret.
odważny.
Margaret, Margaret.
Dixon. O, Margaret Dixon.
Give me a sight. Poka pokaż się, szmato.
Szmato.
Pokazowe.
<laughs> Jezu.
<laughs>
Dobra, gaś, dobra, ga...
Ona na stole tańczy! Ona na stole tańczy, bo jest trzy poziom. You, you, you are fucking pole dancer? Yeah? Stool dancer?
Czekaj, bo się, ona się może boi światła, zgaś to światło. Czy nie ma czegoś takiego? Boi się światła chyba, nie?
Ty, no ona się nam pokazała, ale ona nam się pokazała normalnie. Światło było włączone.
Margaret, you have knife. You have knife. You, you can kill me.
Dobra, o, ej, dobra, odsuńcie się.
Stop me, bitch.
Dobra, idźcie z tego pokoju i...
Oh, oh.
Mówię, to bo talerz się ruszył, no wcześniej, no.
Yeah. Only what you can do is move a fucking... Tak jest talerz.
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 Talerz!
Stop it!
Talerz, tak z akcentem <laughs> amerykańskim.
To, talerz!
Stop it! Stop it, please!
Dobra, weź, od, idź, idźcie sobie z kuchni.
Adzi, idź do szafy wejść, jak nic.
No tak, okej. Idę do szafy, tylko gdzie, gdzie ta była szafa?
Chodź.
Ty, a może ona się w tej w lodówce chowa?
Tu. Nie no. Jezu. Jesteśmy przez Do tej.
Piwnica, panowie! W piwnicy jest!
<laughs> Idziemy.
Piwnica, panowie, piwnica.
Surprise. Na dół. Ja tak czuję, że to krzesło nie, to krzesło nie leży tu bezczynnie, tak w ogóle swoją drogą.
Co mówicie?
A, że tutaj krzesło jest w tej piwnicy, one bezczynnie tu nie leżą, ona tu się pojawi po jakimś krześle.
Mów, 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 mów krótkofalówkę, pod B gadaj, bo nie słyszycie.
On z Margaret rozmawia.
No, dobra. Znaczy do niej gadałem, wiesz?
Boże, jak cię słychać tak...
Do dziewki nie mamy.
To jakieś dźwięki słyszałem ogólnie dziwne. Dziwne dźwięki słyszałem ogólnie.
To może ci zostawimy, bo ona może tylko z tobą gada.
Może, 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 bo, tak, bo ja gadam normalnie.
Zdjęła klapkę.
No, może, bo ja pod V tak sobie gadam normalnie, wiesz. Tralalala.
Margaret, open this laptop if you hear.
Ogólnie, ogólnie wam powiem, że e, tam jest napisane, że podobno na tym naszym aucie, że e, ona ba bardziej pokazuje kamerę.
Jest, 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 jest!
Jest! Szybko!
Jezu, mam stresa.
Fota jest?
Zabiłem jakieś, ale nie wiem czy... Zabiłem jakieś, ale nie wiem, czy to było to, wiesz, bo... O Jezu, ja się zes zesrałem się.
Co to była? Była?
Właśnie nie było, nie było ciała, nie, nie było pokazanego ciała.
Kamerę odpaloną i się...
Nie było ciała pokazanego, tylko był...
Się szum zrobi na kamerce, więc ona na pewno była.
Migało światło, śmigało i... Więc się zesrałem.
Czyli był Hunt. A taki słaby. You are so fucking loser, Margaret.
Hello, hello.
Można to wziąć?
Motherfucker.
Margaret, Margaret, you are pussy.
Nie no, ja idę po jakiś inny sprzęt.
Margaret, Margaret.
Margaret. Hello, hello.
You are such a loser.
Dixon, mister Dis Dixon, missus Dixon.
Idę zobaczyć, jak ona się nazywa, bo nie chce mi się wierzyć, że to Margaret.
Marga Margaret Dixon, mówię ci.
Możesz sprawdzić, nie ma problemu.
Zostawmy Aisiego, to zamkną się drzwi. Zostawimy Aisiego, zamkną się drzwi. Ty zamknąłeś.
Okej, zostawcie, zostawcie mnie samego.
Nie zamykaj.
To Niko zamknął drzwi ci, wiesz?
Oki.
O nie. Aś jest najbardziej obsrany ogólnie w tym momencie.
Boję, boję się, boję się. No.
To jest Mary Corretto.
A!
Cordero. Ma Mary Cordero.
Ej! Ty, to inna nazwa jest teraz, bo wtedy była... A ty! Mary Cordero. To Mary mów!
Mary, Mary, Bloody Mary, Bloody Mary, Mary
Mary! Idę po
Mary, Mary,
Cordero.
Ja wam powiem.
Mary, Mary, Cornero, Mary, Mary.
You, you are such, you are such a loser, Mary, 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 such a loser.
Mary, missus O, i co się dzieje? Dzieje się! Dzieje się!
A tam jest!
Ginę.
Jezu. Uch. Ale pa para paraliż.
Jak zginąłem. <laughs> Dobra, ale M F K na pewno nie jest, nie?
Nie, nie mam już więcej...
A on to się gadała.
Nie mam więcej tego, kliszy.
Jak się otwierało ten?
Mary!
Jak się, jak się otwiera ten kajecik?
Nie mam kliszy już.
Kajecik J.
Jestem w samochodzie, jakby co? Dobra. To lecimy.
Zaznaczcie sobie panowie Spirit Boxa w tym kajeciku. Bo ona przecież gadała do Aisiego.
No.
Ej, a czemu Spirit Box trzeba było zaznaczyć?
O Jezu. Bo gadała. Bo gadała do Aisiego przez radio, rozumiesz?
A, aha, dobra, bo ja nie, nie, nie skumałem.
Nie macie tego termometra, nie?
Mary.
Mary, Mary, missus Mary.
Czego nie mamy?
Mary. Temperaturyki.
O, Mary.
Oj, oj, coś, co, coś chyba się dzieje, czy nie?
Tak, tak, tak. Ja na kamerce wszystko widzę, bo mi kamerki i zasięg traci, takim ekran się zamazuje.
No mi aparat właśnie coś się psuje wtedy.
Mary kill him! Mary kill them, kill them, Mary.
Miss, missus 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 Mary. Mary, Mary.
Mary. Mary, marry me, Mary, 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 Mary.
O, pikło coś?
Co to było?
Nie wiem.
Mikrofalówka odpaliła.
Mikrofala.
Będzie grzała jebana.
Zrobić zdjęcie mikrofali, czy nie?
Nie, nie, nie.
Nie, no
Bez sensu.
Jej trzeba zrobić zdjęcie.
to ci nic nie widać, to musisz duchowi robić.
Nie wiem, pytam się, bo się nie znam na tej grze.
Idę na dół.
Wziął ktoś tę książkę? Ja rzucę, wezmę, pójdę po książkę. Nie, ktoś wziął. Kto brał książkę, panowie?
Może tu? Mary.
missus Mary, Mary, Mary.
Te! Kto z was... Kto z was książkę brał?
Mary. Mary.
Mary, Mary.
Panowie, kto z was książkę brał?
Mary, Mary.
Ja nic nie brałem.
Nic nie brałem, nie wiem.
Była książka, trzeba rzucić tę książkę, że ona tu chodzi.
W kiblu jej też nie ma. Mary.
Dobra, wziąłem książkę, panowie.
Oj, coś się dzieje, dzieje się, dzieje się coś.
Rzucimy jej książkę na...
Coś się działo, coś się działo, śpiewała, śpiewała.
Się po... Pizda.
Coś się dzieje. Ja nie słyszę tych, tych dźwięków, jak ona śpiewa czy coś. Bez sensu. Go piwnica. O!
O, jest, dzieje, dzieje się.
W piwnicy!
Płacze, płacze coś, dziecko płacze. O, nie zdążyłem zdjęcia zrobić.
Gdzie?
Było tu, w tym miejscu było, w, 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 w salonie to było.
Kurwa, bo ja jestem opóźniony. Nie słyszę.
Tutaj w salonie było, na środku. Mary, Mary. Missus Mary.
Może do piwnicy, tak? Nie, właśnie.
Mary, Mary.
No, no.
Mary. Mary.
Jak położyć tę książkę na podłodze? Kuźwa!
Q.
G.
Nie, przepraszam.
Mary, Mary. Literką G.
Nie otworzyło się.
A, że tą książkę to ja też nie wiem, jak ją otworzyć. Nie wiem, jak tą książkę otworzyć też. Ogólnie... Co my to musimy zrobić? Czytał ktoś te zadanie? Idę je przeczytam.
Mary. I back. O jest, o jest, jest! Jezu, mam zdjęcie chyba. O kurwa, się zesrałem. Uff. Widziałeś to? Widziałeś go czy nie?
Ej, ogólnie to są zadanka dosyć ciekawe.
Tak. Ja wziąłem.
Dowiedz się, z jakim duchem masz do czynienia, to pierwsza rzecz. Druga, oczyść obszar w pobliżu ducha za pomocą kadzidła. I trzecie, uniemożliw e, duchowi atak za pomocą krucyfiksu.
No tak, ale my nie mamy takiej...
Nie mamy, nie mamy tych rzeczy.
To ja... O, co się dzieje? Dzieje, dzieje, dzieje się?
Nie kłam. Zamknij się drzwi?
Why you crying?
Ej, drzwi się zamknęły!
Why you crying?
O, za... O no.
Wzięła go. Wzięła go.
Zabiła mnie. O, mas...
Się ciało zabrać?
o masakra.
Nie.
O masakra. Jestem duchem. O masakra. Co tu się dzieje? O, fajne. Uff. Słyszycie mnie? Nie słyszą mnie pod B.
Położyłem. Po, położyłem książkę.
O fuck. Ciski palców.
Mary,
Mary!
Mary, why you, why you kill him? Ah, you fucking bitch, you fucking bitch. Slut.
Mary! Oh shit! Gdzie jesteś? No i mnie już nie ma.
O masakra. Niko, słyszysz mnie?
O.
Niko, Niko, słyszysz mnie?
Dzień dobry.
Co, Niko? Niko? Niko, słyszysz mnie?
No, halo.
Halo, halo, słyszysz mnie?
Słyszę.
A dobra, czyli, tru- czyli, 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 czyli my trupy się słyszymy, dobra.
Halo, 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 no słyszę.
Ale jak ja byłem trupem, to by... Ty, ja...
A pod B gadasz?
Nie, normalnie gadam, normalnie, pod V.
A ja, a teraz mnie słyszysz?
Tak, słyszycie?
A, słyszysz mnie, dobra.
O, Niko, dużo...
Ej, a jaką bekę? Ka- Kamilus.
Giną, giną, ginie, ginie. No, ginie. Ale jak, jak, jak ja byłem trupem, nie? Jak ja byłem trupem, to...
No to tak, nie było cię słychać.
to no, to, ale was słyszałem ogólnie, jak wy gadaliście, nie? Ogólnie. I tego ducha też widziałem. No to ładnie. Welcome back. No to G G. Hello, hello.
No, super.
<laughs>